Hejka, mam nadzieję, że dzisiaj udało mi się wrzucić dla Was nowego vloga, bo to była jakaś droga przez mękę. Na pewno mogłam go zmontować. Mam nadzieję, że się nic nie porozjeżdżało. Jeszcze jak on się doda na YouTube'a, to sprawdzę, czy jest ok, bo to się dodaje. Nie mogłam go wyrenderować w normalnej jakości, bo zawsze wrzucam filmy w 4K, ale nie szło kompletnie. Musiałam dać w niższej rozdzielczości go wyrenderować. Mam nadzieję, że tylko nie zauważycie i tak będzie ok. Naprawdę to była droga przez mękę, już mam dosyć tego vloga. Zobaczymy, jak będzie z montowaniem następnego, bo już się szczerze mówiąc boję, bo tam się rozjeżdżało wszystko. Wszystkie nałożenia obrazu, dźwięki, wszystko, napisy, to w ogóle był jakiś kosmos, więc mam nadzieję, że to jako tako wyjdzie. No i że ta jakość też będzie w miarę okej, no bo wiadomo, no już to nie będzie 4K, no ale no nie dam rady, po prostu nie dam rady tego <laughs> wyrenderować 4K, po prostu nie działa. Ale spróbuję z iPada odinstalować i zainstalować jeszcze raz tę aplikację, której używam do montowania filmów. No i zobaczymy, co z tego będzie, czy to jakoś pomoże, bo nowego vloga jeszcze nie zaczęłam montować. No ale nic. Pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że widzieliście dzisiaj vloga. A jak nie, to w ogóle koniecznie musicie go zobaczyć za to moje poświęcenie i moją walkę, bo naprawdę było ciężko. Kupiłam nową mieszankę do jogurtu w Lidlu. I walczyłam o przetrwanie na lodzie. A łatwo, moi drodzy, nie było. Szybkie zakupki i zrobiłam instrukcję obsługi mojego Webasto dla mojego faceta. Prawdopodobnie po zobaczeniu <laughs> tego będziecie bardzo wątpić w jego stan intelektualny, no ale cóż, instrukcja przynajmniej jest czytelna, jasna. Nawet zaznaczyłam, w jakie kolory się wyświetlacz świeci. Kawusia po zamarznięciu prawie na dworze. Pouzupełniałam zapasy w moich szufladach papierniczych.
I zabrałam się za pastowanie butów, które trzeba było wyczyścić z tego całego piachu, soli, tego wszystkiego, co teraz jest na chodnikach.
Ale one się świecą.
No.
A to jest ten wypastowany dwa razy?
Na dole stoi, na podłodze.
Ale ty spójrz na nie. Jest chłop mocny.
No trochę mi się pochromoliło i dwa razy jednego buta poleciałam.
Nie widać go, ale widać?
No, zdarza się. To w te załamania chyba trochę za mało dałam, bo się mniej świeci. Wypisywać to na tej zasadzie, że masz tak, masz 4, 8, 12, 16, 20, 24 i tak dalej. Dobra? Hejka, przychodzę dzisiaj do Was z takim małym update'em czytelniczym, bo uwaga, uwaga, moja walka ze zastojem czytelniczym idzie całkiem nieźle, gdyż w końcu skończyłam jakąś książkę. Nie pamiętam, czy jest to pierwsza książka, którą przeczytałam w tym roku, mam nadzieję, że nie, bo mamy dzisiaj 2 lutego. Ja ją co prawda skończyłam wczoraj, ale jednak. Natomiast jest to fajna, fajna zimowa historia. Co prawda nie urzekła mnie aż tak, jak książka Marceliny Bobeł, którą mam tutaj dla porównania, tą zdecydowanie bardziej Wam polecam. Natomiast Zakochany Nowy Rok był całkiem okej. Była lekka, łatwa, przyjemna, bardzo taka przesłodzona. Natomiast w kategoriach książek świąteczno-zimowych to myślę, że była całkiem okej. Mieści się jeszcze w normach, wiecie. No, te książki rządzą się trochę swoimi prawami, także myślę, że była okej. Natomiast czy jakoś podbiła moje serce? Nie. Jeżeli miałabym ją ocenić w skali 5-gwiazdkowej, to myślę, że byłyby to takie spoko 4 gwiazdki na 5. Cała fabuła opiera się o tym, że nasza główna bohaterka pracuje w agencji marketingowej i pewnym splotem mniej lub bardziej szczęśliwych wypadków w dość dziwnej sytuacji poznaje pewnego mężczyznę. I po jakimś czasie dane jej będzie spotkać się ponownie na płaszczyźnie zawodowej. Nic więcej Wam zdradzać nie chcę, poza tym, że pojawia się tam parę jakichś tam problemów, z którymi muszą sobie poradzić, ale to są chwilowe problemy i nie ma tutaj żadnych takich większych, wiecie, dramatów w tej opowieści. Może to i dobrze, jeżeli macie ochotę na coś takiego absolutnie słodkiego, taki słodki romans zimowy, to możecie po nią sięgnąć. Tak jak mówię, ja niespecjalnie jestem miłośniczką tej książki. Gdyby powstała następna część, gdyby to był jakiś cykl książek, to myślę, że bym po nie sięgnęła. Głównych bohaterów bardzo polubiłam, więc myślę, że dobrze by mi się to czytało. Natomiast, tak jak mówię, nie jest to książka, która będzie top 10 książek tego roku, a przynajmniej mam nadzieję, że będą jeszcze lepsze, które przeczytam. Ale za to teraz mam ochotę na przeczytanie czegoś takiego bardziej wiosennego. A jeżeli możecie, to polećcie mi właśnie książki, w których akcja toczy się wiosną, bo po prostu chcę coś takiego, wiecie, świeży wiosenny powiew. Ja już mam absolutnie dosyć tej zimy, która już jest, już w akcie desperacji googlowałam frazę, kiedy w końcu będzie ciepło.
To już jest ten etap desperacji i błagania o nadejście wiosny. <laughs> Mam dosyć, naprawdę. Mam dosyć. A tu jeszcze chyba te najbardziej zimne, gołoledziowe i zasypowo-śniegowe dni przed nami, niestety, patrząc po prognozy pogody. Tak to wygląda. No ale gdzieś tam w oddali już widzę coś na plusie, więc jest nadzieja. Dlatego polećcie mi coś wiosennego do przeczytania. A tymczasem myślę, że może sięgnę po drugą książkę z cyklu Żmija i skrzydła nocy. A nie pamiętam, jak się cała seria nazywała, natomiast pierwszy tom to była Żmija i skrzydła nocy. Bo dzisiaj tak się zastanawiałam, co bym następnego mogła przeczytać i jakoś tak naszło mnie na wspominanie tego, co czytałam poprzednio i na książki, które gdzieś tam są jakimiś pierwszymi czy drugimi tomami z jakiejś serii i może bym właśnie te cykle sobie rozpoczęte sobie pokończyła, bo z takich wiosennych książek, które mam w tym momencie u siebie, która byłaby pierwszą częścią jakiejś serii, to byłaby tylko Wiosna w Przytulnej. Ale szczerze mówiąc, po tym jak przeczytałam inną książkę pani Katarzyny Michalak, która była jej pierwszą książką, jaką przeczytałam, czyli Lato w Jagódce w ubiegłym roku, szczerze mówiąc nie mam ochoty na inne książki. W sensie to Lato w Jagódce nie było jakieś tragiczne, ale książka była absolutnie oderwana od rzeczywistości, szczerze mówiąc mi się nie podobała. Nie była zła, natomiast im więcej mija czasu od momentu, kiedy ją skończyłam czytać, tym chyba niższą ocenę bym jej dała, także no tak średnio. Nie wspominam jej najlepiej. Nie mam ochoty kończyć tamtego cyklu i też, no właśnie średnio mam ochotę sięgać po innej książki. Natomiast akurat ta Wiosna w Przytulnej czy Lato w Przytulnej mają mnóstwo pozytywnych opinii, więc może w końcu się przełamię, po nią sięgnę. No jeszcze zobaczymy. Jeszcze zobaczymy, czy faktycznie tak zrobię. No ale tak. Dajcie znać koniecznie, co wiosennego polecacie mi przeczytać, a może jest jakaś seria, którą faktycznie warto byłoby zacząć taka czterema porami roku i przejść przez te poprzednie tomy, żeby dojść do wiosennego. Dajcie znać, czy macie coś takiego naprawdę wartego polecenia. A jako że u nas teraz w Zachodniopomorskim są ferie, dzieciaki mają wolne w szkołach, to ja też i sporo mniej pracuję, więc dużo więcej czasu jestem w domu, więc liczę, że uda mi się coś tutaj na chacie poogarniać, bo ostatnio cierpię na jakiś absolutny deficyt energii do życia. Mogę spać nie wiadomo ile i tak jedyne, o czym marzę, to iść dalej w drzemkę, więc no utrudnia mi to życie <laughs> dość mocno, bo naprawdę potrafię spać po... No dobra, dzisiaj wstałam 8:50, ale i tak położyłam się, nie miałam siły nic zrobić i leżałam do 10 coś, więc jakby no fajnie. Nie polecam, nie pozdrawiam. Natomiast potrafię spać po, no nie wiem, 9-10 godzin i dalej przez cały dzień jedyne, o czym marzę, to iść dalej w drzemkę, więc no jest średnio.
No ale okej, jakoś trzeba walczyć, trzeba się zebrać sobie coś tu jeszcze dzisiaj może produktywnego porobimy, mam nadzieję. Potem wieczorem zmontuję Wam już tego vloga, żeby poszedł w środę, bo chciałam Wam wrzucać dwa vlogi tygodniowo i może w lutym mi się uda, bo w styczniu ten ostatni tydzień niestety odpadłam, dlatego że chociaż w sumie miałam wrzucić tego vloga w niedzielę, tego miałam wrzucić w lutym, to w styczniu mi się chyba udało. No nieważne. A w każdym razie w czwartek źle się czułam, musiałam też część pracy odwołać, w piątek strasznie bolała mnie głowa i nawet nie mogłam myśli w logiczne zdania złożyć, także nic nie nagrałam, a tego materiału do momentu, kiedy to była sobota, kiedy musiałam go zmontować, miałam zdecydowanie za mało, żeby coś tam skleić z tego, także vloga nie było drugiego, ale mam nadzieję, że teraz już będą. No i tak, no i właśnie, koniecznie polecajcie mi te wiosenne książki, jeszcze raz apeluję, a ja tymczasem zabieram się do pracy i może sobie odpalę coś fajnego na słuchawkach, jakiegoś audiobooka. Poszukam też Żmii Skrzydeł Nocy, chociaż z tego co kojarzę, to w audiobooku ja tam chyba trochę się gubiłam, bo trochę za dużo tam się działo. A ja mam lekki problem, ja słucham audiobooków, to czasami się gubię, bo zapominam, że mam słuchać tej książki i myślami gdzieś tam odpływam i muszę się cofać parę rozdziałów, bo nie wiem, co się wydarzyło, więc nie wiem, czy to było dobre rozwiązanie, nie pamiętam. No ale dobra, <laughs> zobaczymy. Myślę, że po moim kocyku w walentynkowe piesełki widać, jak bardzo lubię zimę i zimno, nie? Kiedy będzie wiosna? Jak moi rodzice zrobią jabłuszka pod kroszonką, to słuchajcie, poezja. I czas na porządeczki. Comiesięczne zmagania z Excelem, natomiast akurat w tym miesiącu, w styczniu, wzięłam się za robotę wcześniej. Tu jakiegoś paprocha próbowałam z ekranu ściągnąć, no ale nieważne. Natomiast wzięłam się za robotę wcześniej, więc już nie miałam aż tak dużo do zrobienia dzisiaj. Także jestem z siebie dumna. A tu właśnie montuję ten filmik dla Was. I to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Pa!